W zakładce WYDOBYTE ewidencjonuje się odpady wydobyte ze składowiska. Aby dokonać wpisu w założonej karcie ewidencji dla danego kodu i rodzaju odpadów, należy wybrać znajdujący się po prawej stronie karty przycisk Opcje i Szczegóły. W celu dodania nowego wpisu dla odpadów wydobytych ze składowiska należy z poziomu szczegółów karty wejść do zakładki WYDOBYTE, wybrać opcję Nowy wpis, a następnie wprowadzić masę wydobytych odpadów i datę ich wydobycia. Użytkownik może dodatkowo podać nazwę instalacji. Wprowadzone dane należy zaakceptować przyciskiem Zapisz. Dane pojawią się na liście wpisów wydobytych odpadów w karcie ewidencji dla danego kodu i rodzaju odpadów. Nad listą znajduje się zestawienie zaewidencjonowanej łącznej masy odpadów wydobytych ze składowiska.